Długopis tu. Pamiętam, jedziemy. I spadamy. Na kacze buki. Kacze z buki. Z dodatku porannego na linii 150 brygada 9. A po południu pewnie 188. Tam jest pół kółka na Tuwima, z Tuwima na Kacze Buki na bazę. I potem tam chyba jest X. Jedno kółko na X-ie. Także taki dodatek jeszcze popołudniowy. Niecałe 4 godzinki, także tutaj 4 równe. Wolę rano jednak, rano troszkę dłużej, po południu mieć troszkę krócej ten dodatek, to zawsze inaczej. Lepiej troszkę. Jak już się wie, że już ma się zrobione, jak gdyby tą gorszą część. No. 22,16 gazowy. Parę dzisiaj gazowców jeździ, mimo tej awarii na stacji tankowania gazem CNG. Tam jakiś wyciek niby był, wczoraj coś tam zrobili. Parę wozów udało się zatankować, ale jakiś tam inny wyciek jeszcze wylazł, podobno z tego co tam słyszałem z rozmowy. Więc nie wszystkie wozy, niektórzy to jeżdżą naprawdę. Już taka zawali droga, jakaś jedna z drugą czasami jedzie, że... Także nie wszystkie wozy gazowe wyjechały, nie wszystkie udało się zatankować. I można spotkać dzisiaj przeróżne, przeróżne inne pojazdy. Z reguły dieslowskie. A z napędem dieslowskim. Bo to tam i na RC Irex jeździł dzisiaj 5, 4254 i Gryf na 105 i na 147. Też z Gryfu coś tam jeździło. Na 160 widziałem zabytkowego Manika 7051. Nie wiem, na czym on tam jeszcze jeździł, na jakim zadaniu. Także to niektóre dodatki nasze z PKM-u poranne, pewnie popołudniowe też będą obsługiwane przez innych przewoźników. Pewnie i coś tam PKT zrobi.
To czasami tak bywa. Dobrze mieć chyba tabor zróżnicowany w miarę. Jeszcze tyle dobrze w Gdyni, że jest tych przewoźników więcej, więc jakoś tam bez problemu można to zapchać, te dziury. Diesel z kolei no też jest tyle dobry, że <clears throat> zbiorniki przynajmniej są duże w tych autobusach, że nie trzeba by tak naprawdę codziennie tankować. Że spokojnie 2 dni służby pracy by diesle zrobiły. No gazowiec niestety takie zadanka, że gazowiec zjeżdża i jest prawie pusty. Teraz nie wiem co, elektryki załóżmy, że są, tak? W Warszawie jak był ten przypadek, zima ostra. I elektryki zaczęły padać, no, połowę tego robiły, co nominalnie powinny robić. I co? I stare diesle. To nie eko. Oczywiście u nas są wszystkie elektryki eko, mimo że prąd jest z elektrowni węglowej, no ale wiadomo, o co chodzi. A jak nie wiadomo, to wiadomo, o co chodzi. Tutaj widzi taki przypadek i raptem jest ile gazowych? 32 autobusy gazowe są w PKM-ie. Też nie wszystkie jeżdżą codziennie. Tam jakieś rezerwy, dodatki, że po prostu stoi, no nie ma danego dnia. Nie wiem, kierowca ma wolne z tego wozu, więc przez tego stoi ten wóz też stoi. No ale parę musieli tam dziur zapchać innymi przewoźnikami też. Pewnie i Guide też coś zrobi na 171. Więc pewnie tam coś... Nie wszystko też jest w Tristalbusie widoczne, nie każdy się loguje. Czy tam nie może się zalogować, nie wiem, czy nie ma Tristalbusa, tego Tristara. Przecież XT jechałem 150 z góry, z Oksywia Górnego na dolne i patrzę, że stoi gryf na pętli. A w Stalbusie go nie było widać, więc nie wszystko się loguje. Także tak bywa czasami. Jedziesz, kolego, lewym pasem i nie wiesz, czy mnie wyprzedzić, czy mnie nie wyprzedzić. Ja chcę zmienić pas, nie mogę, bo on jedzie równo ze mną gdzieś tam z tyłu.
Naprawdę czasami to z tymi kierowcami. No i dzisiaj zamykają tamtą właśnie zjazd z Kwiatkowskiego na Unruga. O 9 chyba tam mieli zamknąć, na 2 miesiące, więc KI 194 objazdy będą miały. A też w weekend chyba tam mają przymknąć Unruga i Cechową. W końcu będzie remont tego skrzyżowania tam, czy no skrzyżowania nawierzchni. Bo to tam chyba do soboty ma być, do wieczora, czy do którejś, nie pamiętam. Remont nawierzchni na tym skrzyżowaniu, bo tam jest... To, że tragedia, to jest mało powiedziane. Tam są takie dziury, to znaczy tam się przyda po prostu przebudowa, no ale to wiadomo, jak to się nie da się. Nie wszystko się da. Muszę wpisać w książkę jeszcze, że ten komunikat o okładzinach nie znika. Bo to już ktoś wcześniej wpisywał raz, drugi, piąty i właśnie nie idzie skasować, czy co, nie wiem. A 2216 wóz, no jakiś czas temu, no już będzie koło roku. <clears throat> Koło roku. Jak miał kolizję z osobówką. Jechał z Nowowiczlińskiej na Chwaszczyńską, na swoim zielonym, a osobówką chłop jechał Chwaszczyńską, ale nie na zielonym, taka mała różnica. I tutaj szyby przednie, jakieś tam plastiki, no to ucierpiały. Tutaj szkła się posypały. Szczęście nikomu się nie stało, ale wóz jest pokolizyjny. Także szyby poznaję też po tym, że na szybie nie ma naklejki. Tutaj zawsze w rogu lewym jest naklejka w gazowcach. Ciepły silnik odpalić bez gazu. Nikt tam tego specjalnie nie odkleja. To świadczy, jak tej naklejki nie ma, świadczy to o tym, że była szyba wymieniana. Że coś się dzieje, wiesz, że coś się działo. Także panie, panie, on był bity, panie. Nie ma naklejki, panie. Taki oryginał, panie. Tak się czasami zdarza. Jeszcze śnieg miejscami leży. Aż dziw. No tak, przed nami kilka ciężarówek. Zobaczymy, jak pod tą górkę sobie dadzą radę. Mam nadzieję, że nie będą za bardzo zwalniały. Ja je mogę wyprzedzić, ale mnie zakaz nie dotyczy, bo to jest zakaz wyprzedzania ciężarówek. Przez ciężarówki. My jesteśmy autobusem.
Właśnie, gdzieś był znak. Gdzieś był znak zakaz wjazdu pojazdów ciężarowych. Nie pamiętam teraz gdzie. Czy to w Gdyni widziałem, czy w Gdańsku. A pod spodem tabliczka nie dotyczy autobusów. No nie wiem, mnie uczono na kursie jednym, drugim czy piątym, że no zakaz wjazdu autobusów no to jest odrębny znak, a zakaz ciężarówek nie dotyczy autobusów jest w zasadzie bez sensu. Autobus tak czy siak bez tej tabliczki może wjeżdżać. Autobus to nie ciężarówka. Co innego gdyby było ograniczenie tonażowe, to oczywiście. Ale gdzie to było, nie pamiętam teraz. No mówię, takie no na kursach zawsze tam gdzieś uczyli, że na kursach, na kategorię D, żeby no pamiętać o tym gdzieś tam na jakimś egzaminie, żeby się nie dać gdzieś tam w sposób wpakować. Żeby egzaminator też nas nie ładował gdzieś tam pod kit. Tak jak mi instruktor mówił, jak się uczyłem jeszcze kiedyś na D. Z końcem 2013, początkiem 2014 roku, to mówi na egzaminie, egzaminator cię nie wpakuje cię w uliczki żadne gdzieś tam w Gdańsku, bo nawet jakbyśmy tam dali gdzieś ciała, tak, no to wiadomo, przesiadka, egzaminator jedzie. Oni nie potrafią jeździć, oni mają papiery, tak mi mówił przynajmniej instruktor. Oni nie potrafią na czy to C, czy to D, nie potrafią jeździć. Oni mają tylko papier. Tego często jest tak, że egzamin ten, że kierowca, kandydat na kierowcę egzaminowany dowiaduje się o negatywnym wyniku już na placu. A tak mówi, no gdzieś tam się gdzieś w uliczki nie wpakuje, bo potem jak coś to sam nie wyjedzie. To są ludzie tylko z papierem. No ale mimo to jeździć umieć trzeba. Się na C i na D udało za pierwszym razem, więc nie ma katastrofy. Co tu jedzie? Z jedzie. 7286. Okres przejściowy na ZC też, na ZC, na 181 też się skończył dla BP Tour. Już tam nie ma kultowego Ikarusa, czyli Mercedesa o 405, ani wypożyczonego jakiegoś tam z gryfu.
Były Merca, no jeżdżą już przegubowe dwa Connecta, Citaro i Solaris Urbino 18. Chyba nawet już te szyby, nie wiem jak w Solarisie, ale słyszałem, że już Connecta te szyby nawet tam poprawili. Uchylne. Na normalnej wysokości, a nie wysokości pasażera siedzącego, wysokości głowy. No cóż, taka cudaczna firma. A jeszcze miesiąc i z Sopotu z linii 144, 185 znikną. Wraca Gryf. Czytałem tam w internetach, że 4 wozy będą odświeżane. Tam nie ma wymogu za bardzo rocznika, więc pewnie będą te 7, 8, 6, 5, 6, 6, czy tam 6, 4, 6, 5. I dwa chyba Many, też tej starszej generacji. Tam jeszcze wiadomo, rezerwa. Zwróci normalność. A kiedy 8, 9 i 8, 8, 80, 88 i 80, 89 wyjadą na linie rumskie, ciekawe. Dawno spełniali wymogi, bo mają jeszcze to Volvo hybrydowe, które mogło jeździć na liniach rumskich. Czemu nie jeżdżą? Nie wiem. Czemu jeździ po Sopocie zamiast po Rumii? Nie rozumiem polityki tej firmy, a to chyba nie tylko ja. No cóż. Tak to bywa. Miejmy nadzieję, że jeszcze trochę i się zwiną. No, chyba gorszej firmy nie było. Barbus był, ale Barbus... No tak, no Barbus też jest lepszy, nie wiem. A, spadamy na bazę. O, trolejbus się na środku zepsuł. A, kultowy Mercedes stoi u nas na bazie. Rezerwa pewno. Kultowy Mercedes z kultowego Ikarusa. Dobra. I nie tylko Gryf, tu 72 02 też. 35, w ogóle gryfy tu widzę stoją. Ale co, musimy stanąć koło kultowego Merco Ikarusa. Te rezerwy mają pewnie w razie 181 czy coś, nie wiem zresztą. Nie wiem. Ale parę gryfów tu stoi, bo jeszcze mam zabytkowy mały też.
Wspomnienia wracają, nie? Kiedyś stał tu 2297 albo coś podobnego. No jest serwis, także coś tu jeszcze robią panowie serwisanci. Dobra. Idziemy, kończymy.